Witajcie, Anony, w ten piękny jesienny dzień. Algorytm YouTube'a jest ostatnio w zaskakująco dobrym nastroju, dzięki czemu moja widownia powiększa się w zadowalającym tempie. Myślę, że to dobry moment, byśmy poznali się trochę lepiej. Znacie już Anonimana, ale samego Piotra już nie za bardzo. Dlatego wymyśliłem swoiste Q and A, autowywiad. Nie wiem, jak to nazwać. Po prostu wypisałem pytania, na które bardzo chciałbym odpowiedzieć. Wtedy mniej więcej będziecie wiedzieli, z jakim człowiekiem macie do czynienia. To jak? Odpalmy jakąś grę do tła, bo nie będę się dusił w tej masce nie wiadomo ile. Cyrillo! Czytaj pierwsze pytanie.
Czy masz dziewczynę?
Prawdę mówiąc, nigdy nie szukałem. Jestem za bardzo apatyczny, żeby się z kimś zaprzyjaźnić, a tym bardziej zakochać. Nigdy nie potrafiłem nawiązać z kimś jakiejś lepszej relacji. Ciężko się ze mną dogadać. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam Aspergera, więc to pewnie dlatego. Wrodzona specjalizacja w wąskiej dziedzinie kosztem zdolności społeczno-komunikacyjnych. Zgadniecie, jaka to dziedzina?
Gdzie pracujesz?
Oficjalnie nigdzie nie pracuję, przynajmniej na razie. Dorabiam sobie na YouTubie i trochę po rodzinie. Tak swoją drogą te parę stów z YouTube'a jest więcej warte jak półtora koła ze stażu.
Kiedy Jojo?
Jest w drodze, nie bójcie się.
Jaka jest twoja ulubiona gra i film?
Sporo tego. Z gier to będą Rayman dwa, Jedi Academy, Terraria, seria Half-Life, Resident Evil cztery, seria Castlevania, Skyrim, Battle Talent, seria The Legend of Zelda, Super Mario World i seria Metroid. Z filmów to będą Gwiezdne Wojny Lucasa, dwa pierwsze Shreki, Herkules od Disneya i Golden Films, trylogia Bionicle, Misja Kleopatra, Władca Pierścieni, trzy pierwsze Harry Pottery i Powrót do przyszłości.
Ulubione piwo?
Zimne, tanie i dobre. W dzisiejszych czasach może być tylko zimne.
W co grałeś za dzieciaka?
To długa historia, więc poruszę tylko najważniejsze gry. Na początku tysiąclecia, jak miałem tak z cztery lata, to pamiętam Pegasusa. Grało się w Mario, Contrę i całą resztę. Miałem ten fajny kartridż, to coś tam w jednym. Pegasusy były dwa. Tego lepszego popsuli kuzyni i odkupili tanią podróbkę. Wyzionęła ducha pewnie w dwa tysiące czwartym albo piątym. Nieważne, w dwa tysiące drugim trafiła do mnie płyta z emulatorem S N E S-a. W folderze było ponad trzysta gier wydanych na tą platformę. Mario World, trylogia Donkey Kong, Bombermany, Mario R P G, R-Type, Mortal Kombat i cała masa innych gier lepszych i gorszych. W tym materiale nie będę się rozwodził nad każdą grą, bo szkoda na to czasu.
Powiem tylko, że ten pakiet jako całokształt mocno wpłynął na moje dzisiejsze upodobania. Ciekawostka! Sterowanie w emulatorze było domyślnie tak ustawione, że X zwykle odpowiadał za atak, a C za skok. Tego schematu w platformówkach używam do dziś. W tym samym roku również wszedłem w posiadanie płyty z Duke Nukem trzy D. Nie grałem w to jakoś specjalnie dużo, ale pamiętam, że bawiłem się dobrze. Poza momentami, gdy te zielone potwory wchodziły na ekran. Ech. Potem były wielorakie problemy techniczne i nie mogłem w to grać aż do dwa tysiące szóstego, kiedy ojciec odnalazł w D C plus plus wersję kompatybilną z X P. Ciekawostka! To jedyna gra z Duke'iem posiadająca polski dubbing, a ten był epicki.
Łatwizna. Te cholerne ufoludy bekną za zniszczenie mi bryki. No spróbuj. Kurde, przystojny jestem. O, tak lepiej.
Znowu dwa tysiące drugi rok. Z warszawskiego targu w moje ręce trafia płyta. Płyta z piracką wersją pewnej gry. Nie muszę chyba mówić, że sześcioletni ja byłem zachwycony Raymanem. Na tyle, że dwadzieścia lat później tworzę do niego dubbing. Drugi raz.
Witaj. Nazywam się Polokus. Jestem dobrym duchem tego świata. Widzę, że znalazłeś pierwszą z moich czterech masek. W tej chwili jestem daleko stąd i mogę przemawiać jedynie w snach.
To była moja pierwsza taka poważna gra, którą przeszedłem samemu. Potrzebowałem na to aż trzech lat, bo po drodze napotkałem dwie przeszkody. Pierwszą były zęby.
Nigdzie już nie pójdziesz.
Zgadnijcie, co się stało z siedmiolatkiem, który zobaczył coś takiego. Dobrze, że nie byłem sam w domu, a to był taki późny wieczór. W tym poziomie Rayman mógł zostać pożarty przy kilku okazjach i już wtedy się wzdrygiwałem. Drugim przystankiem była lawa, a właściwie sanktuarium kamieni i ognia. Byłem w stanie dotrzeć tylko do początku drugiej mapy. Dopiero po jakimś czasie udało mi się przejść to skakanie po lawie. Ukończyłem poziom i ruszyłem dalej. Resztę gry przeszedłem bez większych problemów, poza ostatnimi dwoma poziomami oczywiście. Ciekawostka. W grobowcu starożytnych zawsze chciałem szybko przebiec lokację, w której grało to straszne pianino. W dwa tysiące siódmym roku, po bardzo nieprzyjemnym i długim pobycie w szpitalu, na moim komputerze czekało zainstalowane Jedi Academy. Grałem, oj grałem. I gram dalej. Ciekawostka. Pierwsze w życiu konto założyłem tylko dlatego, żeby móc ściągać mody do tej gry.
San Andreas. Chyba każdy w to grał i każdy ma magiczny zeszyt z kodami. Grałem w to na nowym pececie komunijnym. Lubiłem latać jetpackiem i helikopterem, lecz samej gry nigdy nie przeszedłem tak od początku do końca. Ale w San Andreas nie gra się dla fabuły, tylko dla fajnego świata. Ciekawostka. Kiedyś dostałem karę na G T A, bo z bratem odpaliliśmy scenkę z Hat Coffee. Tylko skąd ten mod się tam wziął? Mm.
Masz rodzeństwo?
Tak, mam starszą i młodszą siostrę, plus jeszcze dwóch braci i siostrę. Ciotecznych oczywiście.
Którą partię polityczną popierasz?
Żaden polityk nie zasługuje na mój głos. W dwa tysiące piętnastym zagłosowałem na Platformę, w dziewiętnastym na Konfederację. Żałuję. Teraz oddam głos nieważny. Tak dla kontekstu w kompasie politycznym jestem mniej więcej tutaj.
Jaki jest twój ulubiony zespół?
Aspergera! Ale tak na serio to skomplikowane, słucham to, co wpadnie mi w ucho, głównie muzyka growa.
Co sądzisz o grach od C D Projekt Red?
Przeszedłem tylko Cyberpunka i Wiedźmina trzy, bardzo mi się podobały, ale grałem trochę w starych wieśków.
Gdzie mieszkasz?
W małym mieszkaniu, w małym bloku, w małym mieście nad Wisłą.
Jakie masz zainteresowania?
Zabawa dźwiękiem, granie w gry i klocki Lego, głównie bionicle.
Kiedy face reveal?
Gdy dostanę przycisk na sto tysięcy subów.
Jakie masz poglądy polityczne?
Takie, żeby dużo zarabiać i nie zmieniać nic bez potrzeby. Ja jestem pan obywatel i jestem właścicielem mojego państwa. Urzędnicy państwowi pracują dla mnie. W dużym skrócie konserwatywny liberał, ale daj tam mi święty spokój.
Jak długo trwa zrobienie jednego filmu?
Tłumaczenia wychodzą średnio godzinę na minutę gotowego filmu. Przy piosenkach ze dwa razy dłużej. Zobaczcie, ile trwają te potwory.
Dlaczego nie używasz prawdziwego głosu?
Mam pod ręką kilkaset dobrych głosów. Po co mam używać tego najsłabszego?
Nauczysz mnie robić głosy?
Na serwerze Mekatrona znajdziesz ludzi mądrzejszych ode mnie. Szukaj wiedzy u nich.
Jaką skończyłeś szkołę?
A czy byłego więźnia też pytamy, gdzie kiblował?
Ile masz bionikli?
Z tych, co stoją na półkach? Tyle. Większość z nich kupiłem niedawno w ramach uzupełniania dzieciństwa. Średnio pięć dych za sztukę. Makutę dostałem w dwa tysiące czwartym i kosztował stówę. Wtedy to był majątek. Palikana i Kikanalo wyłapałem za dwie i pół stówy. Ogólnie ciężko go dostać poniżej trzech. Miałem szczęście. Pierwszym bioniklem był niebieski Raksi. Mam do niego sentyment. Takanuva i Raksi we włoskich kolorach kupiłem w ciągu ostatnich czternastu miesięcy. Ogólnie to bardzo fajne hobby i dekoracja.
Na jakim sprzęcie grasz?
Tak, y, idźmy chronologicznie. P C komunijny, na zasłużonej emeryturze. P S P też swoje wygrało. Stary, wysłużony laptop Lenovo. Xbox trzysta sześćdziesiąt. Komunijny laptop siostry, który pożyczałem. Emerytowany. Nintendo Switch. Playak trzy. Nintendo trzy D S. Laptop Asus, na którym robię filmy. Oculus Quest dwa. Nintendo Wii. Playak cztery. Nowy laptop Lenovo do V R-a. P S Vita. Nie mam w co grać. Poza Switchem wszystkie konsole są przerobione. Tylko P S P Switcha i Oculusa mam od nowości. Resztę kupiłem używane. Komputery oczywiście wszystkie nowe, bo szanujmy się. Miejmy jakieś standardy.
Brunetki czy blondynki?
Nieważne, byle babka była naturalna, bez farby, makijażu i piercingu. Ale i tak nigdy się nie zakocham, to nie ma znaczenia.
Triss czy Yen?
Triss, bo ma głos jak Fiona, ale tak szczerze to wolę Ciri.
Co?
Nic, nic.
Raven czy Gwiazdka?
Za wygląd będzie remis, ale Raven ma ładniejszy głos.
Mm, dzięki, Joska. Velma czy Daphne?
Velma, bo jest jedyna ogarnięta w tej ekipie i ma fajny głos.
To zleci lada chwila.
Co ze szkołą JoJo?
Coś będzie, ale muszę mieć natchnienie. To koniec moich pytań, teraz kilka od was.
Czy grałeś w grę Ori and the Blind Forest dwa?
Grałem trochę w jedynkę, ale szybko mi się znudziła.
Którego protagonistę w JoJo lubisz najbardziej?
W nowym uniwersum duet Johnnego i Jiro, w tamtym poprzednim chyba Josuke i Giorno.
Którego antagonistę w JoJo lubisz najbardziej?
Tak obiektywnie to chyba Dio. Przez sześć partów był kulą u nogi Joestarów, nawet po śmierci. Znamy też jego historię od początku do końca. Ale Kira też był fajnie wymyślony. Powiedziałem to głosem Josuke. O Jezu.
Czy myślałeś nad robieniem polskich dubbingów z żywymi aktorami?
Nie, nic się nie działo w tych sprawach.
Czy ktoś oferował ci już jakieś współpracę?
Tak, duży polski youtuber od Gothica, ale jeszcze nic nie mówię.
Czy zrobisz materiał o Conker's Bad Fur Day? Masz zamiar robić coś związanego z Devil May Cry?
Jak coś przejdę, to na pewno.
Skąd to zainteresowanie syntezatorami mowy?
Gothic Bot pojawił się w momencie, kiedy bawiłem się w sklejanki z Gothica. Syntezator był kolejnym naturalnym krokiem ewolucji. I od zawsze też lubiłem bawić się głosami.
Czy będą jakieś scenki z Hokuto no Ken?
Najpierw muszę to obejrzeć.
Co myślisz o szóstej części JoJo anime?
Generalnie jest bardzo dobrze. Czytałem mangę, więc mogę docenić tę adaptację jeszcze bardziej. Tylko Netflix trochę durnie to wydaje. Wystarczy tego. Do usłyszenia wkrótce.